Tak w sumie jakby ktoś się zastanawia, dlaczego jest tak ciemno, to w tym momencie jest piąta zero trzy. Jedziemy do Warszawy.
You took my heart and you held it in your mouth. And with a word, all my love came rushing up.
Dobra, za nami jakieś trzysta kilometrów, osiemdziesiąt jeszcze zostało do, do samej Warszawy. Nie wiem, czy wiecie, ale po ostatnim incydencie z szybą muszę cisnąć autem firmowym, czyli tym busikiem takim dupnym. Pewnie większość z was o tym nie wiedziała, także jeszcze jakieś osiemdziesiąt kilometrów widzimy się z Vibe i tam pewnie coś na Mobility Days też coś nagram. No.
But I'm tired of hope when nothing's to hold. I'm living on such sweet nothing, and it's hard to learn, and it's hard to love when you're giving me such sweet nothing, sweet nothing, sweet nothing. You're giving me such sweet nothing. So I put my faith in something unknown. I'm living on such sweet nothing, but I'm tired of hope when nothing's to hold. I'm living on such sweet nothing, and it's hard to learn, and it's hard to love when you're giving me such sweet nothing, sweet nothing, sweet nothing. You're giving me such sweet nothing.
Uzależniony. Przyjechał do Warszawy po to, żeby pograć w FIFA. Bywa. Dobra, także jesteśmy na stoisku Plantronics i gramy przepowiedź meczu Chelsea United. To jest mój przeciwnik. Na razie jest, ja gram United oczywiście, bo ja jestem United. Gdzie jest?
My chcieliśmy mu ukraść kamerę.
Tam jest, tam jest najgorszy moderator na świecie, ten tutaj w szarej bluzie. To on. Także ostatecznie wyszło to tak, że United wygrało dwa do zera i w sumie mam nadzieję, że takim wynikiem zakończy to spotkanie. No, kolegi nie ma, bo się zmył, ale są koledzy inni. Damian zrobił daba.
Ten, co kamerę chciał.
Damian zrobił daba, patrzcie, to on. Co ten chuj, co blokuje wszystkich na grupie.
Proszę, młody, wysportowany, przystojny mężczyzna, aż kto by pomyślał, że czas traci siedząc przed internetem, <laughs> umieszczając swoje zmyślne filmiki na YouTubie. Oto YouTuber, który prosiłby mówić do niego dev.
You're giving me such sweet nothing.
Ty jeden wygrałeś jeden zero, więc tak skromnie troszkę. Ja jakieś takie wyniki wysokie ustawiałem, a nie takie niskie jak ty.
Ale bo on dobrze grał. Do, dobrze grał, bardzo dobrze.
No właśnie, dlatego dostał ode mnie trzy jeden.
Od ciebie? Ten co ze mną grał? Tak. No stary, no nie ma opcji. Zaraz możemy zagrać przeciwko sobie. Czym grasz? Barcelona?
Może być.
To ja United. I stary oklep. Stary zakład.
Czym ty grasz?
O co? United. Gdzie jaki United ma skład teraz? O co?
Jaką masz, jaką masz najlepszą kartę w klubie?
Ja?
Ja?
Najlepszą kartę w klubie mam Sterlinga.
Ja stawiam Hyun Minsona.
Dobra, także jako że FIFA nie ma wagerów, a my jesteśmy teraz prosto na żywo, zagramy mecz Bayern Monachium przeciwko Barcelonie. Ja przeciwko Vive.
Bayern to dev.
Ja quickselluję Sterlinga, którego już się nie da dostać, a on quickselluje Sona.
Je...
Wartość mniej więcej jest podobna, czy jakieś dwieście tysięcy.
No, jeżeli, no bo się nie da tych kart dostać, nie?
No dokładnie. Jako że ja nie mogę tego całego meczu nagrać, to...
Fajnie mnie obejmujesz.
Jako że ja tego całego meczu nie mogę nagrać, to pokażę na koniec urywki i jak to wszystko będzie wyglądało w ostatecznym wyniku. Jeżeli tak, mam nadzieję, że...
Tak. I ty grasz Bayernem, ja gram Barceloną.
Ja gram Bayernem, gra Barceloną, dokładnie tak.
Oczywiście, jeżeli on przegra, to on quickseluje sobie Sterlinga, a jeżeli ja przegram, ja quickseluję Sona.
Tak jest. Co, co ja mogę dużo powiedzieć, no?
Dev, Dev wygrał, ale pokaż Dev statystyki. Ja grałem Barceloną.
Tak dla przypomnienia to...
No czekaj, podświetlę ci.
Tak dla przypomnienia to ja grałem Bayernem Monachium.
Aha!
A Vive grał Barceloną, teraz jeszcze pokaż bramki.
Bramki masz.
Nie, nie, powtórki daj.
Cały cel. A może, a są wszystkie słupki?
Powinny być, no, powinny być jeszcze wszystkie słupki, czekaj.
Nie, nie, ocen. Powtórki.
Zaraz zobaczymy. Pokaż najpierw tak w kolejności jak padły.
Czekaj, to się nie da, ty.
Bo tu pat leży. Czekaj, bo tu pat leży.
No.
Pa, pat leży, jest awaria.
Słupki. Czekaj, samo, dobra, pokazałem bramki, nie? Pierwszy gol mój.
To rzeczywiście Vibe, no i no tutaj Neuer się nie popisał.
Potem Robben sobie ładnie, tu ładnie. Przez złe wyprowadzenie.
No, tutaj ładnie pociągnął, naprawdę.
Ładnie. Potem no jeszcze obronił takie coś.
Ale to nie, to nie będzie jakiś szołowy.
Taka pechełka.
Nie, taki, taki. Niby taki dwa na dziesięć.
Potem tutaj taki słaby, ale tych słupków tutaj nie ma wszystkich.
No.
Czekaj, Andrzej Gomes, żółta kartka, bramka, bramka, no i tyle, nie ma słupków.
Da dawaj, dawaj bramkę Lewandowskiego, co ty stary? Co nie pokazujesz, jak Lewandowski strzelał?
Dobra, masz, to masz. Tu Umtiti z maścią uciekł od
A tutaj... Tutaj obrony to w ogóle nie było, no ale zobacz, no to, to nie, no perfekto. Tutaj Robert.
A, no.
Że jeszcze jedno? I teraz Lewandowski na trzy jeden.
I potem Dev włączył autobus.
No i tutaj już musiałem się bronić po prostu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie autobus, tylko defensywny.
Czekaj, a tu jeszcze raz to, jeszcze raz, dla przypomnienia.
No nie, nie, zosta... nie zostało mi nic innego, jak w tym meczu się bronić.
FIFA jest zepsuta.
Co powiesz, Vibe, jeszcze?
Na, na początku kolejnego odcinka po tym y, będzie spikselowany sąd, tak jak powiedziałem. No.
No, potwierdzam, no. Bye bye, son. Żegnaj, synu.
Żegnaj synu.
Hasło tego odcinka. Dziękujemy również wszystkim zwiedzającym. A oto ci, proszę Państwa, którzy jednak kreują produkty, które tu przedstawiamy, świadomie bądź nieświadomie, przedstawiając je w różnych obrazkach na YouTubie. Jeden mikrofon, gdybyście Państwo chcieli coś fajnego powiedzieć swoim followersom, ewentualnie ich ładnie pożegnać, bo przywitanie było równie piękne. Proszę bardzo, oddaję głos YouTuberom. To są wasze bożyszcza.
Ja myślę, że już powiedziałam dzisiaj wystarczająco długo i schodząc z tej przepięknej sceny powiedziałam do Pawła, dobrze pamiętam imię? Że troszeczkę mi głupio, że tak długo gadałam, ale powiedział, że jest okej.
Paweł. Było bardzo dobrze, było w pełni profi, prawda, poznaliśmy charakter dziewczyny. I już mam nadzieję, nie będzie żadnego hejtu, przynajmniej wśród tych, którzy się przyglądali, przy, przysłuchiwali. Fajna babeczka.
Ja byłem poproszony, żeby powiedzieć coś fajnego, więc coś fajnego. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i kto zagrał, ten zagrał i ja się z wami bawiłem naprawdę świetnie.
Ja bym chciał podziękować za ten event. E, Może jakoś nie jest on duży, ale jest naprawdę sympatyczny. Można było sobie przejść, e, rozmawiać z ludźmi, zrobić zdjęcie. Naprawdę super sprawa. Dziękuję wam.
No to ja na początku bardzo chciałem podziękować organizatorom za to, że nas zaprosili. E, naprawdę bardzo fajnie się bawiłem, fajne, poznałem dużo nowych technologii i super, że chcieliście nas wysłuchać. Także dziękuję.
Tak, tak, bo to też zawsze miło. Skromność przede wszystkim, proszę Państwa. Niektórzy mają po sto pięćdziesiąt tysięcy znajomych, inni mają po siedemset pięćdziesiąt. Dziewczyna walczy o, mam nadzieję, że znajdziesz sobie wśród nich męża. Albo może nie. Może lepiej bądź cały czas wolna i do wzięcia. To daje większe możliwości. A ja Państwu dziękuję bardzo serdecznie w imieniu organizatorów, wystawców oraz tych wszystkich, którzy dobrze się bawili i tych, którzy chcieliby troszeczkę ponarzekać. I do zobaczenia za rok. Było nam też bardzo miło. Paweł Pawelec kłania się. Kto wie, może jutro też, za rok też mnie zatrudnią, no. Cześć, chłopaki, dziewczyny. A, będzie zdjęcie. Uwaga, uwaga, będzie tak zwana sweet focia bez dzióbka albo z dzióbkiem, kto jak woli.